Strony LOKI, witam was w kolejnym już odcinku. Oczywiście zagrajmy w G T A Vice City The Definitive Edition. Ech, I to nie jest koniec, widzowie, to dalej nie jest koniec. E, no, co ja wam mogę powiedzieć? Pojechałem, znaczy zrobiłem, wydałem te trzysta dolarów, em, y, jak to się nazywa, w tym klubie. Pokupowałem jeszcze, wydałem sporo hajsu jeszcze na bronie u tego typa, y, wcześniej. Yy, No i yy, pojechałem do tego klubu. No i co? I nie dostałem ostatniej misji w tej grze, więc musimy, na to wygląda, kupować dalej, dalej nieruchomości. Niestety, yy, no. I wczytałem save'a i jeszcze, i na, i, bo wczytałem save'a i ta, tak naprawdę nie wydałem tutaj jeszcze teraz do, y, tych trzystu dolarów w tym klubie, y, bo wczytałem właśnie save'a, bo, bo wydałem strasznie dużo pieniędzy na, na tutaj brońki, bo jestem głupi. Ym, No i co? A muszę mieć, yy, kurde, na kolejne nieruchomości pieniądze. Wy zostawcie łapkę w górę, jeśli <laughs> niestety cieszycie się na kolejny odcinek z tej serii, bo ja naprawdę chcę już tą grę skończyć. Ale dobra, jesteśmy tutaj przy porcie, mamy tutaj yy, yy, stocznię za dziesięć tysięcy. Nie wiem, ile ta stocznia będzie zarabiać, ale wiem yy, na pewno, yy, że ma ona misje jakieś, więc lecimy.
Hello?
Tak mi się przynajmniej wydaje, że ma misję.
Hello?
Jest cutscenka, więc no.
Hello?
Put it out. There's a dude here. Hey, suit dude, I guess you're the new owner.
Yeah. Which one of the boats is the fastest?
It's already in the water, dude. I thought you might want to try her out. Dude, she's already running with a three hundred horsepower engine.
And the fiberglass hull, she just shoots through the waves.
Co?
She can do like zero to sixty in four seconds flat, dude.
Co to są za menele, ja się pytam.
<laughs>
She can hold like twenty bales of the best Jamaican smoke right in the hull.
Yeah, yeah. So go ahead, dude. She's ready to fly.
Yo, yo, uh, suit dude. You got a light? Dude. Dude.
O matko jedyna. I co, jeszcze będzie jakiś wyścig? Stocznia jachtowa kupiona za dziesięć tysięcy, no spoko. Mamy tutaj łódki i co, mam sobie którąś wziąć, kurde, i zrobić? Bo na razie nie widzę, kurde, żadnych misji. No jest jakaś misja. Zbierz paczki, zanim skończy się czas. Nie wiem, czy to jest do końca w sumie misja. Ale dobra. Oczywiście łódka policyjna musiała mi przeszkodzić. Hatfu na policję. No nie, no nienawidzę tej gry. Ach. Dobra. Myk. No Jezu, czemu nawet łódki do dupy skręcają w tej grze? Jaki to ma sens, widzowie? No, widzicie to? Przecież się nie da, widzowie.
Skręcaj. Dobra. Lecimy. No i ja powiem wam szczerze, że ja już nie wiem, co ja mam robić w tej grze. Było mi powiedziane, że wystarczy kupić jakieś pięć porządnych nieruchomości. Kurde. I wtedy... No nie wierzę w tą grę, no po prostu nienawidzę tej gry. No i wtedy się odblokuje ostatnia misja, zajebiście. <laughs> Ostatnia misja w tej grze. No i chyba ktoś mnie wylujał, bo nie odblokowała się ostatnia misja w tej grze. Jest mi z tego powodu bardzo, bardzo smutno. No ale cóż, no trzeba robić dalej. Nie wiem do końca już, co mam robić dokładnie dalej, bo mam mętlik w głowie szczerze i, i... No i nie wiem po prostu. Przez to, że gra nam nie mówi dosadnie, ej, yy, kupuj ziomuś yy, nieruchomości, co nie, musisz ich kupić tyle, aby, aby w ogóle móc cokolwiek zrobić, yy, żeby, wiesz, żeby przejść dalej czy coś. Gra nam nic takiego nie mówi. Wszystkiego, yy, co mam zrobić, dowiedziałem się kuźwa mać z internetu. Yy, no i co? Jestem ciekawy, yy, jak ludzie grali w tą grę, jak ona pierwszy raz wychodziła, nie? Jak myślę, że była w tamtym czasie masa poradników na YouTubie, chociaż nie, w sumie, <laughs> Boże, jak ta gra wychodziła, to jeszcze YouTube'a nie było, widzowie przecież, bo ta gra wyszła tysiąc dziewięćset w, w tysiąc dziewięćset którymś, a YouTube wyszedł w dwa tysiące piątym, więc nawet wtedy YouTube'a nie było, yy, więc nie wiem. Więc jestem po prostu ciekawy, skąd ludzie brali informacje, jak przejść tą grę na przykład, jak nie, nie ten. Ale to były jeszcze e, te czasy, w których e, dużo ludzi chyba grało w tą grę tylko żeby się pobawić, używało ciągle kodów i tak dalej, a nie żeby robić misję, nie? Dobra, no i tu jest meta, no i co? Ja za to przynajmniej jakieś pieniądze dostanę, czy coś w tym stylu? Ja nawet nie wiem, czy ja muszę wykonywać to, ja nie wiem, ja już robię cokolwiek, naprawdę. Wątek stoczni ukończony, aha, i teraz ta stocznia będzie zarabiać, o Jezu, dwa tysiące. O Jezu, no co ja mogłem się spodziewać, że ile będzie zarabiać, no Boże jedyny. No i ta, jeszcze tu mnie zrespiło, jeszcze tylko pięć tysięcy zarobiłem, a tu są rekiny, boję się. Oj, widzowie, widzowie, no dobra. Eee, to gdzie my teraz mamy płynąć w sumie? <laughs> Wracamy na tą stocznię, zobaczmy, co tam jeszcze mamy do roboty. Znaczy, nie mamy nic tam już do roboty, bo wątek stoczni został ukończony i widzę, że nie był zbyt długi. Jezu, i to, to gówno się nie zaznaczyło, Jezus Maria.
Teraz. Żebym wiedział, w którą stronę w ogóle płynąć. No dobra. Yy, no to pojedziemy do tego. Jeszcze nie wiem w sumie, yy, czy może teraz nagle nam zadzwoni. Może teraz nagle telefon nam zadzwoni. Byłoby miło z tą ostatnią misją, wiecie o co chodzi, ale yy, nie wiem, czy nam zadzwoni. Przypuszczam się, że nie, bo ta gra mnie nienawidzi. Yy, no i po prostu pojedziemy kupić kolejną nieruchomość, o ile starczy mi na nią pieniędzy tak naprawdę. Bo nie wiem, bo nie pamiętam, ile ona kosztuje. Yy, ale mam nadzieję, że... Jezu, te brzydkie tekstury, co tam się działo? Yy, ale mam nadzieję, że jednak no mi starczy tych pieniędzy. Mam taką naprawdę wielką nadzieję. Jest to niedaleko od stoczni, więc no. O raju, o raju, o raju. Naprawdę, mam tak dość już tej gry. Głównie przez to, że no muszę sam rozkminiać, co mam robić, a i tak sam w sumie tego nie rozkminiam, nie? Yy, dobra, nie wpadnij do wody tylko. Nie! Uuu, nie wpadnij do wody, nie wpadnij do... Nie! Uuu, nie wpadnij do wody. Dobra. Mamy tu zapis, możemy sobie grę zapisać. Oczywiście telefon dalej nie dzwoni. Ech, telefon oczywiście dalej nie dzwoni, a my jedziemy do kolejnej nieruchomości. Zatem dobra, bierzemy to auto, co tutaj wcześniej nim przejechałem. I ta nieruchomość jest gdzieś tutaj chyba. Nie wiem, ile ona kosztuje. Jeśli kosztuje, kurde, za dużo, to będzie problem. Tak ogólnie to wiecie, no. Będzie słabo, no bo naprawdę już, naprawdę nie wiem, co ja mam robić w tej grze, żeby na, mi się, kurde, odblokowała ta ostatnia misja. A jeśli to jest przez jakiegoś buga i na przykład misja mi się nie aktywuje, bo się coś zbagowało, to się tak bym wkurzył, że Jezus Maria. Rzuciłbym tą grę w kąt i nie, i nie zrobiłbym y, ostatniego odcinka z tej serii. Dokładnie. Znaczy, zrobiłbym, ale to nie taki, wiecie, obowiązkowy. Nie, to nie tutaj było. <laughs> Jezu, gdzie to było? Jezu, po, panie policjancie, durniu jeden! No widzicie, no, ta policja... No i super, super, policja mnie goni, sama się we mnie wpieprzyła. Ty, poczekajcie, bo ja chyba ominąłem ten, bo ja chyba ominąłem tą nieruchomość. E, super, super, ekstra. Policja się sama we mnie wpieprzyła, tutaj jest ta nieruchomość. Policja się sam, sama we mnie wpieprzyła, bo latała z jednego pasa na drugi!
Kuźwa, zostaw mnie. No nie, no cholera. Dobra, kupujemy to. Za ile? Dwa tysiące! Znaczy dwa, dwadzieścia tysięcy, nie dwa tysiące. Dwadzieścia tysięcy, dawaj to. Fabry-, fabryka lodów, super.
Who are you?
Your new owner.
Siemano.
Were you now or at any time a child?
What are you talking about?
Were you a child?
Yes, calm down.
I knew a child!
Może byłem, nie wiem.
A dirty, stinking, vile, puking, crying little baby.
Co to jest za babcia? Co jest?
A baby! An awful, horrible, disgusting little boo-hoo! Mommy doesn't love you. You little shit!
Ow, calm down.
Spoko.
I hate babies, and I hate children.
Widać.
They're dirty, sniveling, snotting, vile, puking little...
Enough already! What is wrong with you? You make soft ice cream, okay? It's purely for kids. What kind of psycho are you? Just so I understand this, why make children happy if you hate them?
Oh, you stupid, sniveling, snotty brat!
Shut up!
The ice cream is a front. We distribute other non-dairy products.
Co?
And if I see a kid, I put him to good use. Don't I, kiddies?
Boże, jedyny, to naprawdę źle brzmi.
Yes, yes, I do. Mommy doesn't love you. She hates you.
Powalona baba, ale jak chyba każda postać w tej grze.
Still, you know, I hear there's good money in ice cream.
Spoko. Czemu tracę kamizelkę? Co jest? Bo policjant mnie tu klepie! Kuźwa! Wypieprzaj mi stąd, dziadu. Wydupiej, w dupie mam te kurde dwie gwiazdki. No dobra, mamy tu jakąś fabrykę lodów, pewnie tutaj się rozpoczyna misję. Jeżdżąc furgonetką, rozprawiaj... Co? Rozprowadzaj narkotyki po mieście! Za każdą transakcję dostajesz kasę, im więcej sprzedasz, im tym większe zainteresowanie policji wzbudzasz. Aby dokonać sprzedaży, zaparkuj i naciśnij L trzy, aby roz... się, okej. Lokalny gangom nie spodoba się działasz na ich terenie, spodziewaj się ataków. Ja pierdzielę, widzowie. Przypał, a ja już mam, a ja już mam dwie gwiazdki, kuźwa. Nie no, poczekajcie widzowie, bo to nie ma sensu. Ała. Zapisz grę, bo to nie ma sensu. No i nadal mam kurde... Nienawidzę tej gry.
Ej, jestem ciekawy w sumie, jak, czy, czy jak umrę, to... Kurna mać, odsuńcie się, debile! Dobra. Rozpocząłem tę misję? Nie, anulowało mi. Ja pierdzielę, no nienawidzę tej gry. No i co ja mam teraz zrobić? Nadpisałem... Nadpisałem... No matko, czekajcie, a jak ten? Jak się zabiję? Nawet się nie zabiłem. Jeszcze. No, powiedzmy, dobra, zabiję się, co nie, widzowie, bo ja już naprawdę nie wiem, co ja mam robić w tej grze. Ten dzisiejszy odcinek jest naprawdę taki na odpierdziel zrobiony, bo ja naprawdę nie wiem, co mam robić. I teraz jak wczytam grę, to będę miał policję, czy nie będę miał policji? Jest tutaj nawet ten i nie mam policji, dobra. Walić, że nie mam kamizelki przez durną policję. Jeżdżąc furgonetką, rozprowadzaj narkotyki, bla bla bla. Nie! Okej. Ja chciałem to pominąć! Dobra, bo już to słyszeliśmy. Czyli rozumiem, o, i udane transakcje teraz się pojawiło. Czyli mam jeździć po mieście, z tego co rozumiem, i szukać klientów. I unikać policji. O, witam panie policjancie. Eee, no dobra. No to jeździmy zatem po mieście. Kurde, tylko to jest takie mega czasochłonne. Ale i, i tak nie mamy nic co robić, więc no... Ten odcinek już mówiłem, że jest bez sensu, no to widzicie. Halo, ludzie. Super! Jakiś debil mi wskoczył pod koła, a miał tylko narkotyki sobie wziąć. O, halo! Pokaże mi w ogóle na mapie yy, jakiegoś tego, w ogóle gdzie ja jadę. Ja jadę na pieprzone lotnisko, trzeba stąd wyjechać. O, jest, ty, klient. Był klient! Typie, o. A bo ja mam gdzieś zaparko... O kurde. Tylko błagam, nie przejeżdżajcie mi klientów. Witam, witam. Niech każdy sobie weźmie po lodziku. Znaczy no, ja tutaj żadnych dragów nie rozprowadzam. To wszystko to ten. To wszystko to są, wiecie. To wszystko to... W ogóle ludzie się respią, autentycznie... O, w dupę. O fuck, o fuck, o fuck. Dobra, muszę spieprzać, bo policja mnie za chwilę wyciągnie z auta. Yy, no dobra. Muszę spieprzyć. Dobra. Cztery udane transakcje. Spoko. Nie wiem, ile w sumie muszę zrobić udanych transakcji, żeby wątek został zakończony. Tak ogólnie. Mam nadzieję, że jakoś niedużo, bo się wkurzę. Dobra. Weźmy, wyłączmy na razie ten, ten. I spróbujmy zgubić gliny, bo to jest tylko jedna gwiazdka, więc powinno się udać.
Tylko czy, skoro mi zaznaczyło tam klienta, to ja mogę jakby znaleźć innych klientów? O, już nie mam. Yy... O Jezu! No to postaram się tu zaparkować, nie? O, jest. Typiarz się zainteresował. Niech będzie. Tam jest policja <laughs> za nami. Nie ma tu klientów, spróbuj gdzie indziej. Okej. Lodziki, lodziki. To bardzo źle brzmi, ale zapraszam na lodziki. No spoko, że nie ma klientów. No. Na razie typie korki są, nie mogę przejechać. Kuźwa, co tu się dzieje? Witam, panie władzo, chce pan lodzika? A pani chce lodzika? No gdzie ja mam spróbować gdzie indziej? Na jaką odległość ja mam oddalić się od jakiegoś miejsca, żeby kurde spróbować gdzieś indziej? Ja pierniczę. No. Stańmy se tu. O, typiarz się zainteresował. O, <laughs> menele się mną zainteresowali. Nie wiem, czy to dobrze. A wy w ogóle zapłacicie, czy coś w tym stylu? To znaczy, yy, nie dostaję aktualnie chyba teraz hajsu, z tego co mi się wydaje. Tylko jak wysiądę z tego dopiero, to pewnie dostanę hajs. <clears throat> O matko, tutaj te gangi są. Dobra. Nie, no strzelają, kuźwa, bo jak wy, jak wy mi to rozpieprzycie, a ja nie zdążę, kurna, wysiąść, to się tak wkurzę. <clears throat> Bo cały, cza-, ca-, cały, cały czas jaki na to, o kurde ty, bo to się... Bo to są te gangi obsrane, to do nich nie, do nich nie. Dobra, no i gdzie ja mam jechać, widzowie? Tu se stanę. No, witam. Michael Jackson idzie do nas, spoko. Michael Jackson do nas idzie. <clears throat> Co nie? Ała. Dobra. No i już mam jedną gwiazdkę. No Michaelu Jacksonie! Szybko bierz loda, bo policjant jedzie. No ty debilu! No Michael Jackson, ty idioto, jaki ty jesteś głupi, no. Dobra, spierdzielamy policji, widzowie. <clears throat> Spierdzielamy policji, na razie wyłączmy ten, ten. I ucieknijmy gliną zatem. Faktycznie chyba dobrym pomysłem jest kontrolować, o, ten wskaźnik fa- faktycznie pościgu, żeby... Bo jak dostaniemy dwie gwiazdki, to już będzie przesrane, nie? Bo jak dostaniemy już dwie gwiazdki, to będzie przesrane i nie uciekniemy już dwóm gwiazdkom za, za, za bardzo. A jednej gwiazdce to jeszcze na chillu, wystarczy się oddalić. Dobra, Michael Jackson, debilu jeden. Proszę brać lody.
No to za debil! Jak mnie wylujał. Ja do niego tu podjeżdżam, a on do mnie, o już nie chcę lodów, mordo, a ty gnoju, a spierdzielaj tam. Dobra, może do cioci, tutaj ciocia mieszka, może ciocia będzie chciała lody, ona tam lubi takie tereferę. Źle to też zabierzemy, ja nie wiem. O matko. Nie wiem, kurde, ile widzowie mam tego zrobić, naprawdę. No jak, spróbuj gdzie indziej. A tutaj? O, witam! Ile ludzi! No i git, widzowie. No, nie jest to jakieś mega ciekawe, ale no nie mamy co robić, kurde. dwanaście, znowu jedna gwiazdka, trzeba spierdzielać, wyłączamy to gówno i jedziemy w świat. Pojedźmy se tu i tu. Tu jest trochę ludzi, tylko chciałbym uciec policji najpierw. O, dziękuję. Dobra, parkujemy. O cholera, dobra, nie, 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 nie. Bo kurde, przyjechali gnoje. <clears throat> Dobra, bo tutaj w tych, na tych dzielnicach, o, na tej części mapy jest bardzo dużo jakby gangów, które nas nie znoszą, więc może pojedźmy do jakiejś, do jakiegoś innej, do jakiejś innej części mapy, może tutaj. Na tej dzielnicy to tutaj chyba tylko policja może nas męczyć, więc git. Dobra. Zapraszam po lodziki. Każdy lubi lodziki, proste, że tak. Ale moglibyście wziąć te lody. Bo ten debil się zmęczył tego, jak szedł po lody, nie? No wy weźmiecie te lody, czy nie? Kuźwa, a wy głupi jesteście, no. No Jezu, oni się zbagowali chyba. Debile. No i co ten debil? A ty weźmiesz loda? Ona się chyba też zbagowała. No i czemu ten Michael Jackson... Dobra, jadę stąd. Jadę stąd, bo to nie pyknie. Bo kurde, Jezus Maria, Rockstar, walić was, naprawdę. Siemano, ty piaro, chyba ty piaro, nie wiem. O, witam. <clears throat> No to ty piara chyba jest. Dobra, biercie lody. Jestem naprawdę ciekaw, ile ja mam tego zrobić. Ja, ile ludu tutaj jest, dobra. Zapraszam. Czemu tylko jedna? Proszę tutaj więcej klientów.
No. To czemu w ogóle policja myśli, że ja tutaj sprzedaję dragi? Ja tutaj nie sprzedaję dragów. O kurde, ile klientów. Dobra, szybko bierzcie lody, zanim gliny przyjadą. Widzowie. Nie, dwie gwiazdki, kuźwa! No już dwóm gwiazdkom to my nie uciekniemy, widzowie, przecież. Ja pierniczę, kurde. Tu była policja, ja pierdzielę. Ja nie mogę tym wjechać do Pay and Spraya, tutaj nawet nie ma Pay and Spraya, ja pierdzielę. Ja już nie rozwożę lodów, yy, panie policjancie. Przyrzekam. Znaczy, co? Ja już w ogóle nic nie robię. Ja nic nie robię tu nielegalnego. Proszę się odwalić ode mnie. Dobra, widzowie, yy, jedziemy do Pay and Spraya. Może, może Pay and Spray zadziała, nie wiem. To jest nasza jedyna szansa. A tu jest, kole... tu jest oczywiście kolejna policja. Czy, ja, czy mi się uda tak normalnie uciec policji? Nie sądzę. Chyba że jak się... Ej, bo jeśli nawet Pay and Spray nie zadziała, to jeśli się schowam w tym garażu od Pay and Spraya, to ciekawe, czy mnie zgubią. Jestem ciekawy. Naprawdę. Sz-, yy, no. Bo ja yy, mogłem w sumie sprawdzić w internecie, ile ma-, ja mam rozwozić tych lodów, bo wiedziałem, że jakieś lody mam rozwozić, że da się rozwozić wody, lody w tej grze. Yy, i że to jest jedna z nieruchomości. Da się! No to widzowie, easy peasy lemon squeezy, jak to się mówi. Jak można do Pay and Spraya pojechać. Jeszcze kurde darmową, na to czy darmową? No nie darmową, bo musiałem zapłacić, ale dobra. Yy, no. No to jedziemy, kurde. Ej, no to łatwo, jeśli chodzi o to, kurde. No ale jak jakieś debile będą e, przejeżdżać przez... No patrzcie, co te cywile robią, naprawdę. Ech, to naprawdę denerwuje, jakby... Ja nie muszę tego y, prawa przestrzegać w tej grze, ale cywile to by już mogły przestrzegać prawo, a nie takie gówno robią. Bo to aż po prostu rani w oczy, dosłownie. Dobra, odpalamy muzyczkę. Naprawdę nie wiem, kurde. Ajajaj, no. Mogłem sprawdzić, no, ile, ile mam tych lodów porozwozić, żeby to... Ten, żeby to zadziałało. Żebym mógł zarabiać z, z tego miejsca. Tu policjant w ogóle obok chodzi. Mamy już... <laughs> Przejechał policjanta typ, co jest? Dzięki, mordo. Dobra, ja tutaj się rozglądam, czy przy, przypadkiem tutaj... O cholera. Dobra. Panie policjancie, proszę mnie zostawić.
Fajnie, że nie ma tu klientów, ja spieprzam przed glinami. Dobra, yy, wiecie co? Poczekajcie, ja zrobię cięcie i z-, postaram się dowiedzieć, yy, co muszę jakby zrobić. Ile muszę yy, tych klientów zrobić. Widzowie, sprawdziłem. No i yy, musimy zrobić tego pięćdziesiąt. Yy, więc tak, zostało nam jeszcze, ile nam zostało? No trochę. <laughs> Trochę nam jeszcze zostało, dwadzieścia cztery? No dwadzieścia cztery jakoś nam to zostało, kurde. No jeszcze trochę rozwożenia jest, ale odcinek jest taki z dupy, więc no dobra. I przy okazji zobaczyłem, że y, ta nasza lodziarnia, że tak to ją nazwijmy, będzie nam zarabiać dwa tysiące tylko. Niestety. Więc tak samo jak... Y, tak samo jak ta nasza stocznia, tylko że na stocznie wydaliśmy mniej hajsu tak naprawdę, co ma mało sensu. Ale no cóż, dobra, wjadę już do tego Pay and Spraya, nie chce mi się uciekać, kurde, przez tą tą, przed tą policją. Siemano. Co nie, tylko że jak ja, a czy jak ja zacznę rozwozić lody znowu, to policja się znowu przyczepi? Jak mi jeszcze, jakby gwiazdka mi jeszcze nie minęła, nie? O kurde, tu jest gang. To spierdzielamy od gangu. Od gangusów. No dobra, musimy tego zrobić pięćdziesiąt aż. A, no i znowu mam jedną gwiazdkę. O Jezus. Mogłem poczekać jednak. Mogłem jednak poczekać, aż... Aż mi to minie, no dobra. O, już mi minęła ta gwiazdka, no dobra. Ale przez chwilę jeszcze miałem tą gwiazdkę, nieważne. Jedziemy znowu tutaj. No i tak to będzie wyglądać. Nie jest to jakieś mega ciekawe, no ale no nie mamy dosłownie co robić w tej grze, jak już się powtarzam. Yy, no cóż. Jest jeszcze yy, taka... Yy, jest jeszcze taka pierdo-, znaczy pierdoła. Jest jeszcze jedna rzecz do kupienia jakby. Znaczy jest jeszcze jedna... Yy, no jak to? No transakcja, Jezus, ja zapominam tego słowa. Yy, yy, no jak to się nazywa? Nieruchomość, o. Jest jeszcze jedna taka nieruchomość do kupienia. Jest to chyba taka wypożyczalnia aut, czy coś w tym stylu. Yy, nie pamiętam, ile ona kosztuje, ale wydaje mi się, że jest droga. Yy, no wydaje mi się, że jest droga. O kurde, policjant idzie. Nie! Kuźwa!
Tommy Vercetti is an innocent man.
Wysadził mnie z auta, zabijcie mnie.
<laughs> Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego to się stało, jak ja tej gry nienawidzę? Jak ja tą grą gardzę? <sighs> Walę właśnie czołem w biurko. No co, ja, w-, ja wczytuję save'a. Zrobię to poza nagraniem, bo nie chcę, żebyście się pożygali z nudów na tym filmie już do końca, bo i ten odcinek tak czy siak był cholernie nudny, coś tak czuję, i, bo taki był. Więc co? E, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zobaczymy się pewnie w kolejnym, bo da-, dalej nie będę pewnie mógł zrobić misji, y, ostatniej, bo mi jej nie da, a nieważne. Cześć.